Zrobimy taki rozkład, co jest między wami i będziemy zadawać pytania. Zobaczymy po sytuacji. Pomyśl o sobie, o mężczyźnie, o partnerze i zobaczymy, co jest teraz między wami. Oj, mężczyzna zakochany, ale smutny, tęskni za tobą. Tęskni tak mocno, że on nie rozumie, co się dzieje z nim. Normalnie na odległość jesteście, kontakt, możliwe przez internet kontakt, przeciągania bardzo mocne, może być różnica między wami w wieku, religii, ale to, że mocne przeciągania, tęsknota, mężczyzna naprawdę jest zakochany. Naprawdę. Ale tęsknota. Aha, tęsknota dlatego, że mężczyzna coś nie do końca powiedział wszystko. Aha, smutny, bo między wami koniec, rozbite serce. Teraz już wiemy, wiemy, dlaczego tak jest, ale mężczyzna jest zakochany bardzo. Tęsknota, przyciągania. On mówi, że dlaczego e, tak jest, że ja e, tak za nią tęsknię. Cały czas ona w mojej głowie. E, mężczyzna nie jest pewny w tym, że ty jesteś tą jedyną, to prawda, ale, um, ale w tenże czas on ma bardzo mocne takie przyciąganie do ciebie, że y, jeśli on cię gdzieś widzi, jeśli on gdzieś tam um, albo, no to odległość, to tutaj może być tak, że gdzieś on może cię zobaczyć, albo w internecie, albo prosto gdzieś tym <clears throat> może gdzieś iść. On tak samo to patrzy i mówi, że nie, no ona jest najlepsza. Ale tu mężczyzna coś oklama, albo nie był z tobą szczery. I sytuacja taka, że między wami jest koniec. U mężczyzny naprawdę on męczy się. On, to nie jest tak prosto, że on naprawdę zakochany jest i dla niego ta sytuacja bardzo męcząca. I on ym, zaczyna, tak jakby gdzieś kontakt minimalny jest przez internet, bo tak jakby pokazuje, że jest kontakt, ale taki bardzo minimalny, gdzieś jest jakiś taki kontakt między wami, bo tak jakby tu koniec, to możecie i nie mieć kontaktu całkiem takiego normalnego. Okej, dobra. A co ty okłamał? Co ty takiego okłamywał?
On, on sam po prostu odeszedł, jakoś tak to wyglądało. I była jakaś tajemnica, której on po prostu nic nie mówi o tym. Też to może wyglądać. Albo sytuacja z tym, że o tobie nikt nie wie. I on tak jakby o tym też nie chce mówić jakoś tak, możliwe znajomym, jakoś tak, możliwe też, że to kontakt przez internet, dlatego tak jest, że czasami tak jakby pozna człowiek, ale stara się gdzieś tam ukryć ten kontakt, tak? Jakoś tak. Albo po prostu taka sytuacja, gdzie on ma tajemnicę i on tak jakby nie mówi niczego. Tak jakby między wami sytuacja, że po tej karcie tak nie wyjaśniono. On sam zazdrosny może być i on taki nie wie dokładnie, co u ciebie może teraz się dzieje i on zaczyna, tak jakby coś zaczyna działać. Powoli, bo to ja mówię, że kontakt możliwe prosto postawię lajka twojemu zdjęciu. Też może tak być, to już może być jego działanie. Okej, a co ty myślisz o tej dziewczynie? Co ty myślisz? Aha, o, mężczyzna chce... Mężczyzna to pokazuje, że on by chciał zacząć wszystko od zera, pokazać, że on jest stabilnym mężczyzną dla ciebie, że on chciałby być dla ciebie stabilnym mężczyzną, ale który będzie zawsze obok, który jest taki stanowczy, który finansowo bardzo dobrze zarabia, który spokojnie może utrzymać rodzinę, który po prostu on już chce z tobą takiego szczęścia, um, od jakoś tak on pokazuje, że ja już chcę szczęścia z tej kobiety, ja chcę spotkania, ale żeby to było spotkanie takie wesołe, pozytywne. I on tak jakby zaczyna decydować się, dobra, i co ty chcesz zrobić, możliwe, jakiś kierunek. Mężczyzna chce pokazać swoje uczucia i tak, żeby ty, to, że między wami nie było takiego Po tej sytuacji możliwe, nie, że gdzieś było kłamstwo i on rozumie, że teraz, jak on pokaże swoje uczucia, żeby ty mogła mu uwierzyć w to, że on naprawdę e, jemu zależy na tym związku. On rozumie, że to będzie ciężko, bo to nie jest tak prosto. E, tutaj taki mm, jest wymaganie takie, że czy on musi zawsze mówić prawdę, tak od siebie szczerym być, powiedzieć swoje, tutaj ja nie mogę powiedzieć, że on będzie mówić tam, że on cię kocha. Nie, to po prostu takie um, znaki, <laughs> można powiedzieć, będzie dawać od siebie, że on um, tak jakby, nie mogę powiedzieć, że zmienił się, bo on chce pokazać, że jemu zależy na tobie, ale tak jak on ma swój charakter, który, że więcej za nim kobiety, jemu kobiety pokazywały tutaj e, swoje uczucia, jemu jest ciężko pokazać swoje uczucia kobiecie, chociaż ile by ty tak jakby jego nie ciągnęła, nie przeciągała, jemu jest to bardzo ciężko. I on rozumie, że on chciałby sobie być, ale otworzyć się, on rozumie, że to będzie ciężko i żeby ty mu zaufałaś, ale to, że on taki charakter ma, nie? Że po prostu jemu ciężko swój charakter tak gdzieś przełamać. Dobra, czy ty kochasz tą kobietę? A nuka, pokaż swoje uczucia, bo teraz każdy jest w iluzjach i ty i on gdzieś tam nie wiadomo co będzie. Pokaż swoje uczucia, co ty czujesz do tej kobiety? On y, ci widzi po prostu taką trochę zamkniętą, że ty cię ciężko tak jakby znaleźć o tobie informację. Ty możesz ograniczać kontakt z nim, ty możesz ograniczać się i trzymać dystans, ty gdzieś tak sama po sobie możesz być, ale w tenże czas on widzi cię bardzo taką pozytywną, stanowczą, pewną siebie, bardzo piękną, która umie zarobić pieniędzy, która taka jest do, do związku taka stabilna też. Uczucia nie chce pokazywać, tak jakby on rozumie, że, że przyciąganie ma, no uczucia ja nie widzę. No dobra, wtedy pokaż, um, co ty chciałby mieć z tą kobietą. Czy ty chciałby tego związku z nią?
Ogo, bardzo. <laughs> On rozumie, że tu, żeby być z tobą, muszą być jakieś zmiany. A zmiany w czym? On teraz nie wie po prostu, co robić. On chce z tobą być, ale on, on po prostu nie wie. Yy, on musi wybór zrobić. On ma teraz takie, że albo zostać przy tym życiu, które on ma, albo po prostu zaczynać zmieniać swoje życie. A zaczynać zmieniać swoje życie to bardzo męczące i rozumiem, że dla niego to bardzo ciężka sytuacja, gdzie on po prostu nie chce, jemu to ciężko będzie, trudno zmienić to, co on ma, bo to wiadomo, że człowiek gdzieś tam ma swoją stabilność, a tu on musi odmówić się od tego wszystkiego i zacząć wszystko od zaraz z tobą. I dla niego to jest naprawdę mm, ciężko, ale związku on chciałby, bo tu wcale oficjalny związek taki idzie, naprawdę, żeby to tak jakby otworzyć się na to wszystko. No, ja powiem tak, mężczyzna chciałby być z tobą, ale tu musiałby zmienić wszystko swoje życie, tak jakby można powiedzieć. Ma wybór i on nie może zdecydować i dlatego wszystko stoi na tym miejscu.